Bardzo serdecznie witam wszystkich na piątym Pomorskim Dniu Przedsiębiorczości organizowanym w ramach Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości. Jest to inicjatywa promująca prywatną działalność gospodarczą, mikroprzedsiębiorstwa, sprawy socjalne, jak też i przedsiębiorczość, która dotyka osób długotrwale bezrobotnych na rynku pracy. Bardzo serdecznie witam na dzisiejszym spotkaniu, które oczywiście jest organizowane przez Powiatowy Urząd Pracy z partnerem, to jest szkoła, którą kieruje znany Wam pan dyrektor Lis, ale pod kuratelą i opieką pana starosty, także witam pana wicestarostę Zygmunta Wiśniewskiego, etatowego członka zarządu powiatu, przewodniczącego Powiatowej Rady Zatrudnienia, pana Andrzeja Sitkiewicza, wójta największej gminy w powiecie puckim, pana Tadeusza Puszkarczuka, zastępczyni pani Hanna Czap, Powiatowego Urzędu Pracy.
No stój tu.
Także myślę, że będą mogli Państwo tutaj szereg, a szczególnie młodzi ludzie zapoznać się z inicjatywami, z tymi, którzy zaczęli tą działalność gospodarczą i to z sukcesem. Będzie można z tymi osobami porozmawiać, a nawet się przebadać. Także zachęcam do uczestnictwa. Mamy nadzieję, że ten piąty dzień pozwoli w trudnej sytuacji na rynku pracy, również w powiecie puckim, że osiągniemy jakieś sukcesy, że będzie lepiej. Te wskaźniki, które są trudne, po prostu zmaleją. Takie jest zadanie Powiatowego Urzędu Pracy, starostwa. Chcemy pomóc młodym ludziom i tym, którzy są, prawda, w takim wieku jak ja, 50+ na przykład, żeby też swoje miejsce na rynku, tak jak kolega Jasiu, swoje miejsce na rynku znaleźli. Oddaję głos panu staroście Zygmuntowi Wiśniewskiemu, żeby oficjalnie otworzył dzisiejsze spotkanie. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że mogę otworzyć ten dzisiejszy Dzień Przedsiębiorczości, piąty już z kolei, który jest organizowany przez Powiatowy Urząd Pracy. Tak jak tutaj wspomniał pan dyrektor, ja już jestem też w tym wieku, że pamiętam te czasy, kiedy do Urzędu Pracy się przychodziło po to, żeby dostać skierowanie do pracy. Dzisiaj sytuacja jest na rynku pracy zupełnie inna. Bardziej skupiamy się na tym, żeby zachęcić wszystkich ludzi do aktywnego uczestnictwa w poszukiwaniu pracy i też do brania sprawy pracy własnej, pracy w swoje ręce. A więc po to to dzisiejszy dzień jest tutaj zorganizowany, żeby wskazać, w jaki sposób my mamy się znaleźć na rynku pracy, w jaki sposób my mamy sami tworzyć te miejsca pracy dla siebie, czy i w jakiejś tam mikroskali dla innych. I po to jest ten Dzień Przedsiębiorczości. Też te zadania to są zadania Urzędu Pracy. Uważam ten piąty Dzień Przedsiębiorczości za otwarty.
Dziękuję panu staroście i zapraszam do wszystkich stoisk, do tej sali, gdzie będą prezentacje. Pomagać będą państwu pracownicy Urzędu Pracy, ale myślę, że taką osobą, która oprócz starostów zawsze zaszczyca, jest wójt gminy, która bardzo dobrze współpracuje i wiele robi dobrego na rzecz rynku pracy. Oddaję głos panu wójtowi Tadeuszowi Puszkarczukowi.
Dziękuję bardzo. Wszystko ładnie. Wszystko ładnie wygląda. Są targi, są oferty, jest praca. Natomiast ja mam taką uwagę do tego całego działania, które obserwujemy, że tego bezrobocia jest coraz więcej. Natomiast jako wójt, i tu na pewno starości też widzą, że przepisy prawa, które obowiązują przy zakładaniu firmy, przy pozwoleniach na budowę, przy procedowaniu czegokolwiek, miało być lepiej, miało być łatwiej, natomiast i prościej. Natomiast obserwujemy, ja to powiem z całą determinacją, że musimy i jako państwo, i jako urzędnicy, jako wójtowie, starostowie drążyć temat i mówić o tym, że to nie idzie w tym kierunku, w którym myśmy oczekiwali.
Fotografuję. Przynajmniej pozycję. Ktoś tam ta babka fotografuje. Zaraz. Nie teraz, ale zaraz. Tam mówisz? Teraz tu sobie trochę pójść, żeby jeszcze tu tych wszystkich pokazać. Ludzi, nie?
Mi jest niejednokrotnie wstyd, jeżeli przychodzi klient, który chce realizować inwestycję, a przed nim jest droga praktycznie przez mękę.
Bo też mogę, żeby ludzi pokazać.
Mówiło się, że będzie prościej, jeden dokument na pozwolenie na budowę. Owszem, jest jeden dokument, 5 stron, 60 zaświadczeń i to jest to ułatwienie.
Musimy o tym wszyscy mówić głośno, że nie wolno tak robić. Jeżeli jest inicjatywa, są pieniądze, są inwestorzy, to zróbmy wszystko, żeby on nie był intruzem, ale żeby on był tym, który zainwestuje. Ja z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że odeszło od nas bardzo dużo inwestorów, bardzo dużo pieniędzy, bardzo dużo stanowisk pracy z prostej, zwykłej przyczyny. A to uzgodnienia Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, a to uzgodnienia operatu wodnoprawnego, a to takie, takie, takie. I jeżeli ktoś, kto ma pieniądze, ma pomysł, jak dostanie warunki, to praktycznie mówi sorry, dziękuję, to nie jest do przejścia. Mam nadzieję, że wszyscy będziemy o tym mówić, bo to się musi zmienić, jeżeli chcemy mieć nowoczesny kraj, dużo miejsc pracy. Przykład dużej firmy, która powstaje w Pucku, w gminie Puck na wjeździe. Droga przez mękę, ale jesteśmy na finale. Ale ile trzeba dobrej woli, żeby cokolwiek stało się. Ja takiego prawa w Polsce nie chcę. Myślę, że nikt takiego prawa nie chce i o tym musimy mówić głośno. Młodzi ludzie stoją, czekają za pracą. Miały powstać ostatnio kilka zakładów, nie powstały, ponieważ są takie prawa, że każdy może wnieść sprzeciw, protest i na tym się kończy. Jeżeli jest 10 protestów, no to dziękuję. Nie będę ryzykował i nie będę dalej się w tę sprawę angażował. Dzisiaj pewnie bylibyśmy w innej sytuacji, gdyby prawo było bardziej liberalne dla inwestycji. Dużo ludzi miałoby pracę, ale jesteśmy w tym miejscu, gdzie jesteśmy. Przepraszam, że takim nieoptymistycznym dzisiaj stwierdzeniem, ale jest to czas i miejsce, żeby to powiedzieć. Musimy o tym wszyscy głośno mówić. I również państwo, którzy czekacie za pracą, a ta praca byłaby. W tej chwili realizujemy też kilka postępowań o powstanie nowych firm na terenie gminy Puck. Mam nadzieję, że ci inwestorzy, którzy się zgłaszają, przejdą tą ciężką próbę administracyjną i wybudują i powstaną nowe miejsca pracy. Dziękuję.
Dziękuję panu staroście. Myślę, że bardzo słuszne uwagi, ale że młodzi ludzie tu są, że się nie przerazili, mają, czy będą mieli nowe pomysły, albo będą to prawo zmieniać, prawda, które w tej chwili się nie udało zmienić. Ja już chciałbym w imieniu starosty, Powiatowego Urzędu Pracy oraz naszego partnera, czyli Powiatowego Centrum Kształcenia Ustawicznego i Zawodowego, podziękować wszystkim instytucjom, które przyjęły zaproszenie i tutaj się pojawiły, żeby osobom młodym, bezrobotnym, wykluczonym próbować akurat znaczy pomoc. Także zapraszam do odwiedzenia stoisk. Pomocą służą pracownicy Powiatowego Urzędu Pracy.
O godzinie 10:30 warsztaty tutaj w sali obok. Proszę bardzo, nie bać się podchodzić, prawda, przebadać się i tak dalej, żeby tu przy każdym coś jest Urząd Skarbowy, ZUS i tak dalej, szereg instytucji, żeby móc się poruszać na tym trudnym rynku, o którym mówił pan wójt Tadeusz Puskarczyk i pan starosta Zygmunt Wiśniewski. Zapraszam. Ja idę po...
Teraz właśnie z moim projektem, bo
Będę jakiś papier ze sobą, moment.
geotermię porozmawiać.
Się bardziej ewakuują.
Stanowiska też musisz.
No wiem, właśnie to robię.
Cztery strony.
Ale potrafili się zebrać, także jest tak, jest gdzieś tam.